No ale powstał mały problem, że Czaruś zaczął nam troszeczkę gorączkować i no źle się czuł, dlatego postanowiłam, że zostanie w domu. Czaruś był bardzo, bardzo y, smutny. No, smutny był dlatego, że on uwielbia jeździć na te wyjazdy, uwielbia być z dziewczynkami y, i jak widział, że wszyscy już zakładają buty, rozglądał się, gdzie są jego butki ortopedyczne, czy on też jedzie. Jak zrozumiał, że nie jedzie, że zostaje tym razem w domu, no to się zalał rzewnymi łzami i mnie też aż ścisnęło, bo ja tego nie lubię. Nie lubię takich rozstań po prostu.
Let's go. Oh.
Pakowanie się do auta na wyjazd to jest masakra. Sama jeździć z trzema lub czterema, y, czwórką dzieci, to y, przerażało mnie to absolutnie. Y, ale ja myślę, że jak coś, jakaś nowość pojawia się w naszym życiu, coś, co w życiu nie doświadczyliśmy i y, coś trudnego, to na początku wydaje się, jakbyśmy w ogóle nie mogli tego przeskoczyć, że to jest coś nie do przeskoczenia i że nie damy rady.
Let's go. Let's go.
Ale powolutku jakby zaczynamy akceptować tą nową rzeczywistość i powolutku zaczynamy no, sprawiać, że to jest częścią naszej rutyny i staje się to normalnością i już nie jest tak strasznie przerażające.
Are you ready?